30-dniowego urządzenia z ofertą oraz wpłaty wadium w wysokości 5000 zł. Także Ale było mnie słychać, czy nie? No, ale czy to, co do tej pory powiedziałem, to było czytelne w miarę? No, przepraszam, ale <clears throat> typu online to dopiero jest nasze drugie <laughs> podejście. No i troszeczkę tutaj się gubimy. A więc tak, no musimy sprawdzić wpłaty wadium, zanim poczytamy, kto jest faworytem numer 1. A która jest? Tak, jedynkę otwieramy. Mhm.
Te kartki? Aha. Aha, już widzimy, gdzie jest przód, a gdzie tył. No, spis treści na początku może być. To jest firma. Wspomaganie wrzucone. No i teraz popatrzmy, kto to. Wszystko się zgadza, a więc możemy odczytać firmę numer 1, która złożyła ofertę. A jest to firma handlowa Janko, Jan Strzelec, Franciszkowo, ulica Pod Lasem 4, poczta Żuromin. Popatrzmy, co <clears throat> firma Janko ma za propozycję. A więc tak, <clears throat> cena brutto to jest 219 037 zł i 93 grosze. Powtarzam, 219 037 zł 93 grosze. Termin wykonania 30 lipiec tego roku, to nam pasuje. Płatność 30-dniowa nam odpowiada. Gwarancja pięcioletnia to jeszcze lepiej. <clears throat> No i związanie z ofertą 30-dniowe. Jakieś podpisy pewnie są, tak. Dobra, czyli pierwsza oferta jest bez skazy, wobec tego odkładamy na kubkę tą właściwą. Myk. <clears throat> Przyglądam się dwa razy, bo <laughs> Mekro raczej na takie maleństwa się nie sadziło. A tu proszę bardzo, no to miło przywitać firmę Mekro ze Świecia. I co nam tutaj Mekro oferuje?
Zrobiliby tą robotę za 275 884 zł i 7 groszy. Powtarzam, 275 884 zł 7 groszy. Popatrzmy pozostałe elementy. 30 lipca termin wykonania może być, płatność 30-dniowa również. 3 lata tylko gwarancji, to jest dość istotne. No i 30-dniowe związanie z ofertą. Podpis pewnie jest, o i to nie jeden. <clears throat> Także wszystko, co należało przedstawić jest w tej ofercie, a więc też możemy przystąpić do numeru 3. Dzięki teraz mat. Przelew wadium jest, a więc przystępujemy do dalszej procedury. Numer 3 pozycja pochodzi od firmy FHU Patmat. Nie wiem, jak to rozwinąć. No, pewnie firma handlowo-usługowa, tak się domyślam. Pan Piotr Lis, miejscowość Czarlin, ulica Słoneczna 1. Czyli Patmat Czarlin. Dobra, to popatrzmy, co dalej. <clears throat> Firma Patmat zrobiłaby tą robotę za 254 872 zł i 4 grosze. Powtarzam, 254 872 zł i 4 grosze. Termin wykonania 30 lipiec pasuje. Płatność 30-dniowa również, 5 lat gwarancji. No i związanie z ofertą 30-dniowe, czyli tego oczekiwaliśmy. Podpis jest, czyli też jest oferta bez skazy. To tutaj odkładamy, tak?
To musimy popatrzeć. Formularz kosztuje coś takiego. Aha, to jest na końcu. Tutaj Krzysiu, obejrzyj sobie, bo to jest... Może być? No fajnie, czyli wpłata wadium jest prawidłowa. To popatrzmy, kto reprezentuje tą firmę. To jest firma Milver, Miłosz Niemczyk, Świecie, ulica Bydgoska 1, czyli Milber, pisane przez V. No i zobaczmy, co kolega Miłosz tutaj proponuje. Firma Milver chciałaby tą robotę zrobić za 249 557 zł i 92 grosze. Powtarzam, 249 557 zł 92 grosze. Kurczę. My chcieliśmy do 30, tak? Lipca. No bo lipiec <laughs> ma 31. 30, o, a tutaj 31, czyli jest jakaś niezgoda. Do 30. No to musimy się tutaj do tego potem ustosunkować, ale pewnie będzie kłopot. No, bo 31 jest podany, a my chcieliśmy 30, czyli jakby już przez to nie spełnia niestety, ale naszych oczekiwań, no i nie będziemy mogli do dalszego procedowania tej oferty skierować, no bo nie spełnia warunków brzegowych. No, wprawdzie płatność 30-dniowa nam pasowała, 5 lat gwarancji również i 30-dniowe związanie z ofertą, ale termin no, niestety. <clears throat> O, szkoda. No i chyba ostatnia, tak? Piąta.
To też Krzysiu? Może być, tak? Tutaj wpłata wadium, a tutaj księgowość ma najwięcej do powiedzenia, stąd potrzeba weryfikacji przez kolegę Berenta. A więc ostatnia oferta pochodzi z firmy Usługi Budowlane Tomasz Kita, Okrężna 28 w Świeciu. A więc tutaj Tomasz Kita. No i popatrzmy. Oj, wcale taki tani nie jest pan Kita. 512 tysięcy 392 zł i 54 grosze. Powtarzam, 512 392 zł 54 grosze. Termin wykonania OFE znowu 31 lipiec jest. A my chcieliśmy 30, czyli jest podobna sytuacja. No wprawdzie reszta to płatność 30 dni pasowała, gwarancja 5 lat też, 30 dni związania z ofertą, no ale to data załatwia sprawę negatywnie. No zresztą tutaj szanse pana Tomasza takie są średnie, nie? Jeśli chodzi o propozycję. No, zróbmy taki sobie na szybko ranking, bo to jest, jak mówiłem, część jawna. Teraz będziemy sprawdzać, jak tam wyglądają oferty w środku, ale na tą chwilę to firma Janko z Żuromina jest na pierwszym miejscu, na drugim Milwer tutaj skazał. To samo z panem Tomaszem Kitą, czyli na podium wchodzi firma jeszcze Patmat z Czarlina z propozycją 254 872 zł 4 grosze i na trzecim miejscu plasuje się Mekro z propozycją 275 884 zł i 7 groszy. Także tak by to wyglądało na tą chwilę. Koleżanka protokół musiałaby przygotować, tak? Jest już tak daleko?
Także prośba o cierpliwość, koleżanka odczyta protokół. Tak, tak. No, taki ma ładny głos, a nie chce odczytać, to się ja wezmę do roboty. A więc tak, no w Świecie 29 maja bieżącego roku protokół sesji otwarcia ofert prowadzonego postępowania o udzielenie zamówienia publicznego o wartości mniejszej od kwoty 5 milionów, to chyba jest inna ta granica taka.
Tak, bo to jest prawidłowe. Progi się zmieniły.
Teraz zmieniły się progi, a. No bo to euro tak faluje, Urząd Zamówień Publicznych nam narzuca wartość euro i w ten czas buja się ta kwota graniczna, przy której trzeba zgłaszać również na stronach europejskich przetarg, jak przekracza 5 milionów 350 tysięcy obecnie. Kiedyś było trochę więcej. No ale to tak na marginesie. A więc tryb przetargu nieograniczonego mieliśmy przed sobą pod nazwą Zadaszenie części trybuny stadionu LZS Wisła w Grucznie, pierwszy etap. No, przetarg przeprowadziła komisja powołana zarządzeniem kierownika zamawiającego, czyli burmistrza Świecia, to już mówiłem, numer 513/20 z 12 maja bieżącego roku. Nie wiem, czy jeszcze raz przedstawiać komisję, myślę, że już to możemy sobie pominąć, no ale komisja stwierdziła prawidłowość ogłoszenia przetargu, który został ogłoszony w dniu 12 maja bieżącego roku w Biuletynie Zamówień Publicznych pod numerem 539 009-N-2020 na stronie internetowej zamawiającego bipświecie.eu i na tablicy ogłoszeń w siedzibie zamawiającego. Komisja ustaliła, że w terminie określonym w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, to jest do 29 maja do godziny 9, wpłynęło 5 ofert. Bezpośrednio przed otwarciem ofert przewodniczący komisji podał kwotę w wysokości 200 tysięcy, którą zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia. Podczas otwarcia ofert przewodniczący komisji podał nazwy i adresy wykonawcy, a także informację dotyczącą ceny, terminu wykonania, okresu gwarancji i warunków płatności zawartych w ofercie jak niżej.
I teraz tutaj są wymienione po kolei firmy, których mieliśmy oferty przed sobą, a więc firma handlowa Janko Jan Strzelec Franciszkowo, ulica Pod Lasem 4, Poczta Żeromin. Cena brutto 219 037 zł 93 grosze, termin wykonania 30 lipca, okres gwarancji 5 lat, warunki płatności przejściowe, czyli nie fakturą końcową. Druga oferta <clears throat> to Mekro spółka z o.o. ulica Bydgoska 1 ze Świecia z ceną brutto 275 884 zł i 7 groszy. Termin wykonania prawidłowy 30 lipca tego roku. Okres gwarancji 3 lata i warunki płatności również faktury przejściowe. Trzecia oferta pochodziła od firmy handlowo-usługowej Patmat Piotr Lis, ulica Słoneczna 1 z Czarlina, z propozycją 254 872 zł 4 grosze z terminem wykonania 30 lipca tego roku, okres gwarancji 5 lat, faktury przejściowe. Czwartą ofertę złożyła firma Milwer Miłosz Niemczyk, ulica Bydgoska 1 w Świeciu z ceną brutto 249 557 zł 92 grosze z terminem wykonania, no tutaj <clears throat> nie za bardzo, bo 31 lipca tego roku. <clears throat> Okres gwarancji pięcioletni, faktury przejściowe. No i ostatnia oferta, usługi ogólnobudowlane Tomasz Kita, ulica Okrężna w Świeciu z propozycją 512 392 zł 54 grosze. No i z tym terminem nieszczęsnym 31 lipca <clears throat> 2020, okres gwarancji 5 lat, warunki płatności przejściowe. <clears throat> Wszyscy członkowie Komisji Przetargowej złożyli pisemne oświadczenie o braku lub istnieniu okoliczności, o których mowa w artykule 17 ustawy, ustęp 1, przepraszam, ustawy Prawo zamówień publicznych z dnia 29 stycznia 2004 roku na załączonym druku. Na tym protokół podpisano, <clears throat> zakończono i podpisano. No i tutaj byśmy złożyli teraz swoje szlachetne podpisy i tam prośba, żeby Państwo też tam jakąś parafkę z tyłu strzelili, że byliście i no chyba, że macie jakieś uwagi, no to musicie jakieś te uwagi wyartykułować, <clears throat> ale najpierw podpisy. Czyli tak, ja jestem raz.
No i teraz tak patrzę, najkorzystniejsza oferta jest za 219 tysięcy. W związku z tym przekracza limit założony w budżecie tego roku. W związku z tym jeszcze będę musiał porozmawiać z burmistrzem, czy dołoży. No myślę, że to nie jest jakaś porażająca kwota i tutaj się uda to przepchnąć. No rzecz jasna wszystkich Państwa powiadomimy, czy to jest do załatwienia w sensie no, możliwości budżetowych, no bo tu każdą pozycję mamy ściśle zakonotowaną z podwieszonymi kwotami. Teraz trzeba z jakiegoś obiektu zdjąć, żeby do tego dołożyć. No i to już jest rola burmistrza, bo musi wskazać, skąd to weźmiemy, żeby zrealizować. Także na tą chwilę nie mogę się przysiąc, nawet na konstytucję, że tutaj te 19 się znajdzie, chociaż jestem w dobrej myśli. I teraz panom trzeba by przedstawić ten protokół, żeby tam jakąś adnotację dali, że byli u nas. A, już tak, bo myślałem. Dobra, no to myślę, że tyle na tą chwilę. Dziękuję Państwu za złożenie ofert. No i wszystkich Państwa powiadomimy, jak to się skończy, bo na tą chwilę jeszcze nie wiem, jaka będzie decyzja burmistrza, jeśli chodzi o dołożenie tych 19 tysięcy. Gdyby się pieniądze znalazły, no to tutaj faworytem, jak już wspomniałem, jest firma Janka z Żuromina. <clears throat> Natomiast czy jakieś ma skazy, czy nie, to wykaże nasza tam taka już bardziej szczegółowa analiza, no ale to musimy mieć na to trochę czasu więcej niż tutaj tak tete-a-tete. No to ja dziękuję Państwu bardzo i jak się coś pojawi nowego, to zachęcamy po raz wtóry. Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. No ja wiem, ale druga była 249 tysięcy to jest, nie? To 500 tysięcy dołożyć. No mają 95. Właściwie nie możemy, nie? Ale 3 lata, nie?
Tak, 3 lata.
No, to już jest bardzo.
No to leci dalej jeszcze.
Bo to jest 100%.
Bije. No tak.
To
Nie ma, bo pewnie robi tego i nie ma wejścia tam, gdzie ma ta tak? Jak pojedzie do pierwszego urządu, to takie ceny są, tak? I jeszcze jak chce dobrze zarobić, to mówi, że to takie
Bo ja też numer konta no ale numer konta inny niż ten główny, nie?
Co?
Jakbyś się
Dziękuję.
Tak, i nawet światło jak się świeci na czerwono. No ja wiem, ale to mówić, że trzeba przycisnąć. No tak.